Cześć. Mamy dzisiaj kolejny gwint z Japonii do auta z Japonii. Nissan Skyline ER34. Wersja gwintu Flex Z, czyli ta fajniejsza jeszcze, bardziej od fajnej. Flex Z, czyli mamy gwint z regulacją twardości oczywiście. Górne mocowanie też jest w komplecie i dolne mocowanie jest tutaj regulowane, tak podobnie jak w BC Racingu czy D2. Dość długa ta kolumna. Okay. I podobnie drugi MacPherson. Mamy przód i tył. Mamy MacPhersona. Tutaj mamy kluczyki do regulacji. Śrubki do kręcenia gwintem i pozostałe dwa amorki. Reżyserzu był przed chwilą aktorem niedawno i się zapomniał, jak się reżyseruje. Taka zamiana. Także Flex Zecik z regulowanymi dolnymi mocowaniami, czyli to, co wyróżnia go od Street Basisa między innymi. Ok, to na razie, cześć.